Kopiemy ziemniaki, kurde bele. No i jedzonko mamy, 89 zł, karkóweczka i Coca-Cola. Pozdrawiamy wszystkich bardzo z Bednar. Pomachaj, Kuba. <laughs> Bednary, bednary. No i tak, moi mili, jesteśmy na Bednarach. Tutaj jest ładny Kuhn, moje marzenie. Mógłby być Horsch, ale Kuhn też może być. Pokazowy S-Pro 6000 RC. Tak, Kuba?
Tak jest.
S-Pro 6000 RC. Oponki ładne, wyplakowane.
Najbardziej nowoczesnych maszyn prezentowanych także tutaj podczas targu AgroShow 2020.
Opryskiwacz też fajny, konkretny, Kuhna. 4000 litrów.
Serdecznie Państwa do odwiedzenia pola pokazowego i przypominam, że także
Rasowy silnik Ursusa C45 zbudowanego na bazie Lanz Bulldoga D9506.
Cała wieś powinna wiedzieć, że gospodarz wyjeżdża.
A jak Andrzej wyjeżdża z domu, no to po prostu cały powiat.
Sąsiedzi wiedzą.
Sąsiedzi wiedzą, ale cieszą się z tego, że dojechał. Posłuchajcie Państwo, niewiele macie możliwości na posłuchanie. Natomiast jak Państwo widzicie na fladze, zapraszamy na naszą stronę. Jesteśmy organizatorem największego festiwalu zabytkowych sprzętów rolniczych w tej części Europy.
Porządna bryka. Ursus 45.
Sprzętów Wielkopolska, 20 sierpnia.
No i John Deere, gospodarstwo rolne Snella. I Ursus 16 24,5.
Po co zdjęcie plakatu będzie walić w nocy? Jak?
Jubileuszowy Claas. Tam z headerem dalej stoi. Fiat Klasa. Siema, siemano, dzisiaj kosimy soję. Odmiana Abaka. Tutaj nam daje coś koło 3 ton, także nie ma tragedii. Kosimy niziutko. Wilgotność 11,8. Później zrobię fotkę wilgotnościomierza, żeby nie było, że kłamię. No i tak, jedziemy pomalutku. Widzimy się później, bo tu muszę pilnować kamyczków, bo to się niziutko kosi. Trzymajcie się, hej. Ja czekam z pełnym zbiornikiem. Soja wygląda tak. No brudne to okienko, także nie oddaję tego, co widać. Czyściutka jest. Tu już Marcin zajeżdża. Żółtym. Dobra, będę sypał. Cena soi w tym roku 1550 netto.
Słychać, jak brzęczy. No dobra, sypę, żebym nie porozsypywał. Nara. Ja sypę kukurydzę, a Olek śpi. O, Ola przyjechała po niego. O.
Ja tak sobie myślę, skąd oni pieniądze wzięli na to? No skąd oni pieniądze wzięli?
Wysypujemy kukurydzę.
O, lecimy do Dubaju.
Siemano, siemano, dzisiaj kosimy sobie kukurydzę. No, piąta, szósta i wpół do siódmej. Zobaczcie, co tu jest. To jest taki mokry dołek, no ale to jest prawie że równa z kombajnem. No fajna jest. Tu już mi się tam sypie ładnie. No spodziewałem się, że tu nie będzie bardzo co zbierać, ale jak wjechałem, coś tam jest. Kolby jakieś lecą. Dookoła lasy, dzikie pustynie, a ja koszę kukurydzę. Se stoję se w lesie. Se stoję i se czekam. O, jedzie! Ijo, ijo. Хорошо. Sypiemy. O, pełno tego. Tyk. Ja tu myślałem, że tu z całego będzie zbiornik, a to już... A tu będzie ze 3, proszę Państwa. Dobra, widzimy się później.